Dzień dobry, 304 dzień kroków ku mnie samej. Drugi dzień odpoczynku, <laughs> powiedziałabym odpoczynku. Wiecie, odpoczynek to nie wygląda tak, ale to jest to inne doświadczenie, kochani. To jest to, co lubię robić. To jest ten bałagan, który sobie tworzę, bo tę zdolność do zrobienia bałaganu to ja mam. Co lubię robić, kiedy odpoczywam? Lubię gotować. No i tę zdolność do zostawienia bałaganu w kuchni też mam od zawsze. A wszyscy, którzy mnie znają i wiedzą, jak gotuję, to znaczy gotuję dobrze, ale jaki zostawiam po sobie bałagan w kuchni, zawsze się śmieją, że musiałaby być druga osoba, która po mnie układa to wszystko. No ale wiecie, tu zostawię, tam zostawię, potem raz, dwa, trzy i sprzątam, ale mam tę zdolność zostawienia po sobie bałaganu. W momencie, kiedy wyciągam kartki i kredki i zaczynam tworzyć te moje neurograficzne cudeńka, no to wszędzie są kartki, wszędzie są kredki, wszędzie są flamastry, wszędzie są jakieś informacje. Wszystko, kochani, tak wygląda, kiedy człowiek zostaje w domu, kiedy zajmuje się tym, co kocha. Kroki ku mnie samej są tak czy siak, bo te mocne transformacje, które przychodzą podczas rysowania, mówią same za siebie. Śpiewają ptaki, pada deszcz. Słyszycie deszczyk? Coraz piękniejsza wiosna się robi. U mnie na balkonie coraz bardziej zielono. Chmiel już zawija się do góry. Sałata mojej sąsiadki rośnie. Podlana dzisiaj wypiła całą wodę. Ale, kochani, u mnie kwitną poziomki. Zaraz będą poziomki. Mogę Wam pokazać tutaj. Zobaczcie, u mnie zaraz będą poziomki. I tak sobie w te, może nie chłodne, ale w te takie ponure dni postanowiłam zostać w domu. Kroki ku mnie samej. Robię to, co lubię robić, czyli gotować, robić bałagan. O, tak walnąć się tam, gdzie te poduszki, założyć okulary, wziąć telefon do ręki, po prostu nic nie robić, tylko przewracać. To są takie, kochani, normalne, podstawowe, może nie podstawowe, ale takie działania dlatego, żeby odpocząć, żeby nie siedzieć w tych wszystkich facebookowych rzeczach, instagramowych, tiktokowych, YouTube'owych. Tyle, na ile muszę, tyle robię. A w zasadzie nie muszę, tylko chcę.
Dzisiaj spotkanie pod szczęśliwą siódemką, a potem już cały czas, kochani, twórcza praca. Twórcza, rysunkowa, nadrabianie zaległości, zrobienie obiadu. I tak wyglądają kroki w 304 dniu, kroki do mnie samej. Takie kroki prawdziwe, jak to Adam zapytał, jaka jestem naprawdę. No właśnie taka też będąca w domu, taka płacząca, taka, której się nic nie chce, taka, która siada i robi, bo wie, że jak ma termin, to robi. Tak wiecie, biegam z kąta w kąt, trochę neurografiki, trochę talentów, bo jutro mam egzamin. Przypominam się, o 9:30 mam egzamin. Potrzebuję wysłania serduszek do mnie, buziaków, trochę miłości. No i tej intencji, że wszystko jest okej, że zostało to wszystko zdane przeze mnie. Tak, tutaj leżą karty, tam karty trenerskie, a leżą informacje. Tak co chwilę podejdę tutaj, podejdę tutaj, trochę tego dziubnę, trochę tego dziubnę, to trochę porysuję, to poczytam, to obejrzę webinar, to przeczytam coś po rosyjsku i tłumaczę to sobie na język polski, żeby to było dla mnie zrozumiałe, bo tak jak się nauczę, tak będę przekazywała tę wiedzę dalej. A neurografika to taka dziedzina, gdzie ma być przekazane dokładnie tak, jak autor miał w zamyśle. Dlatego, że dochodzi tutaj do bardzo głębokich transformacji i wiedza na ten temat, wiedza na temat neurografiki jest tak bardzo ważna. Ludzie rysują, ludzie przyrysowywują różne rzeczy, nie zdając sobie sprawy z tego, jaką przeogromną moc mają figury na rysunku, jaką przeogromną moc mają linie, te, które są zaokrąglone i te, które pozostają bez zaokrąglenia. I tak, wiecie, kochani, przyswajam raz jeszcze tę wiedzę, tworzę zupełnie nowe prace, nowe rysunki, a one też powodują transformację we mnie, więc nawet gdybym chciała trochę <laughs> łagodniej, no to właśnie jest też ten czas na to, żeby pobyć ze sobą. Może teraz przez ten tydzień te filmy Kroków ku mnie samej nie będą za długie, ale jak pojawi się coś nowego w trakcie pracy, w trakcie rysowania, w trakcie tego innego już spoglądania na siebie, na mnie, na Małgosię, to dam tutaj znać, wiecie, że daję zawsze znać. A te krótkie filmy, chociażby takie 5 czy 10 minut, to ciągłość mojego wyzwania. To nie to, że dezerteruję, tylko też słucham tej Małgosi, która do mnie mówi od środka, która mówi zostaw, która mówi nie nagrywaj, która mówi połóż się. Połóż się i zostaw to, pobaw się, obejrzyj sobie jakiś ckliwy film.
Porysuj jakieś kreski, kółka, tak po prostu bez niczego. Poczytaj. I to jest takie właśnie, zagotuj coś, ugotuj coś, zrób sałatkę. Kocham gotować, kocham próbować różne smaki. Tak się przejawia moja gościnność. Dar ducha, który mam na drugim miejscu. Gościnność. I ta gościnność przejawia się w byciu otwartym na ludzi. Mój dom jest otwarty. Bardzo lubię przyjmować gości. Bardzo lubię gościć gości, ugaszczać gości, nakarmić, dobrze nakarmić, położyć spać, dać im tą przestrzeń taką, żeby czuli się jak u siebie w domu, żeby nie było żadnego skrępowania. I tak też obserwuję siebie przez to, co się pojawia, co się tworzy. Mówię teraz o gościnności i oblewa mnie, <laughs> zobaczcie, kochani, dreszcz na całym ciele. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale to jest tak, że jak zaczynasz mówić o czymś, co jest twoją supermocą, gdzie czujesz się w tym dobrze i lekko, no to i ciało daje znać, tak? Prawda, prawda. Piję kawę, kończę te moje neuronotatki, zabieram się za kolejny rysunek. A wieczorem będę przeglądała materiały trenerskie, galupowe i duchowe. Cóż więcej mogę zrobić? Oddać się po prostu w prowadzenie i wierzyć w to, bo taki mój talent jest numer jeden, moja supermoc, że wszystko będzie dobrze i że za pierwszym razem dokonam tego z waszymi trzymającymi kciukami. Tyle dzisiaj, kochani. A ja idę teraz chwilę odpocząć, dopić kawę i zabieram się za kolejną pracę. Buziaki, do zobaczenia jutro.